Wejdź ze mną, boję się trochę.
Żartujesz sobie, miałam cię tu tylko przyprowadzić. Nie było mowy o czekaniu i traceniu z tobą czasu.
Nikt nie kazał ci jej pilnować. Stop! Wy lepiej zmiatajcie, bo wiadomo, kto wygra. Czemu są kaloryfery wyłączone?
Śpiewać? To tu trzeba śpiewać?
Mam świra na punkcie piesków. Są takie słodziutkie.
O bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 una mattina mi sono ciao.
Nigdy nie interesowałaś się teatrem czy muzyką.
To ciebie zawsze proszono, abyś zaśpiewała piosenkę albo powiedziała wierszyk.
Ej, aferzystki, może trochę ciszej, co?
Muszę się do czegoś przyznać. Tylko proszę cię, aby to było między nami.
Masz moje słowo, tajemnica.
Ekskuza, kładziesz się na ziemię i robisz brzuszki. Jeden, razem, dwa, trzy, cztery.
Witajcie, czarodzieje i czarownice. Zapewne zastanawiacie się, dlaczego się tutaj znaleźliście. Ponieważ posiadacie niezwykłe moce.
Wow, co się dzieje?
To ty.
Jak zajdzie ci do twarzy.
A teraz wysoki.
A teraz niski.
A teraz wysoki.
I co, jestem teraz magiem?
Spójrz.
Przecież to jest...
To jest... Ej, robicie ze mnie idiotkę?
Piri piri, szukam cię.
Co jest?
Ja umiem zamrażać ludzi?
No i jaką masz
Jaką moc?
Motion, perpetual motion, motion, don't stop. Go get it now, don't stop. You gotta keep on pushing till you reach the top. Stay in perpetual motion, perpetual motion, perpetual motion. Now what's an idea if you don't take action? That's doing nothing, expecting something to happen. That's breaking the law of action and reaction, like hoping for happiness from a happy accident. It's like practicing without any passion, or floating into battle on a ship without a captain. Loose lips do nothing but lose ships, and there's no need for talking if you're really gonna do it. Time's precious, you don't really wanna lose it, but it can slip away quickly from your loose grip. You wanna stay afloat, might have to rock the boat, step on some alligators, some Make it across the moat to the king's castle, nothing without a hassle. But when you reach the top, I guess it really won't matter as long as you follow the calling that you hear, because there's nothing in the world that can stop you if you don't fear it now. Get up, go get it now, don't stop. You gotta keep on pushing till you
Jesteśmy po pierwszym dniu zdjęciowym. Pierwsza scena za nami. To były zajęcia jakie?
Keep pushing till you reach the top. Stay in perpetual motion, perpetual motion, perpetual motion. Now don't stop.